I wracam jeszcze raz do Marka. Więc Jezus stanął przed tym człowiekiem i plunął mu w twarz. A może tak było, to jest tylko hipoteza moja, że on w ten sposób chciał mu powiedzieć: człowieku, od urodzenia wszyscy ci pluli w twarz. Czym? Głupi jesteś, nie nadajesz się, nic ci nie wyjdzie, po co tu przyszedłeś, wynoś się stąd, nie będzie z ciebie pożytku w życiu, nikt cię nie będzie chciał, po co ty się w ogóle urodziłeś, niepotrzebnie tu istniejesz. No i cała seria takich rzeczy. Nie? Takich splunięć szatana. Później na wskutek takich komunikatów, jakie otrzymujemy w dzieciństwie czy w młodości, postanawiamy pokazać całemu światu, że właśnie jest odwrotnie. I wpadamy w zasadzkę, czyli w drugą stronę. Chcemy wszystkim udowodnić, że jesteśmy świetni, wspaniali i zrobić wszystko, żeby wszystkim się spodobać. I to jest drugie wahadło, nie? Że cały czas będziemy myśleć tylko o sobie, czy inni na nas patrzą i czy nas kochają, czy akceptują, czy im się podobamy, czy odpowiednio żeśmy się zachowali. I w sumie do tego się sprowadza całe nasze życie duchowe. A jeszcze nie daj Boże trochę się wykształcić, to już w ogóle człowiekowi wtedy nie skrzydła rosną, tylko kopyta, bo przesadnie się zaczyna już wtedy analizować. Zawodowo to już robi. I Jezus być może przez ten gest chciał go uzdrawiająco też zranić. Ja nie wiem. Może tak, może nie. Może istnieją jeszcze inne wytłumaczenia tego zachowania. Ptysas to mniej więcej tyle, co splunął w oczy. Może splunął też na ręce i mu pomazał oczy. Może chciał zawoalować prawdziwy cud. Może coś chciał przekazać temu człowiekowi, ale ta wersja też jest bardzo prawdopodobna, którą wam podaję. Plucie jadem niechęci, odrzucenia. Być może temu człowiekowi każdy pluł jadem niechęci, przekleństw, wyzwisk, odtrącenia, jak kobra pluje w oczy ofiary. Jego wieś, bo mieszka na wsi, dowiadujemy się z tekstu, to być może rezerwat przekleństw, gdzie wujek klnie, ciotka klnie, stryjek pije i też klnie, tata klnie i do siebie nikt normalnie nie mówi. Nikt już nie mówi szczęść Boże, tylko trzy kropek. I tak się zastanawiam, siostry, ile z was mogło mieć taką historię. A może inną, może to było blokowisko, gdzie sąsiad na górze tupał, bo był pijany, na dole pędzono samogon, po ścianie lewej właśnie dokonywała się jakaś orgia, a po prawej ścianie kogoś bito w twarz i nawet głową o mur. A w domu też nie było zbyt pięknie. I człowiek z takim oplutym okiem przychodzi do zakonu.
I on jest zorientowany tylko na jedno, nie? Żeby to się nie powtórzyło. Więc zrobi wszystko, żeby się to nie powtórzyło. Zrobi nawet za dużo, żeby się to nie powtórzyło. Zrobi nawet błąd, żeby tam tego nie było. Wpadnie w drugą skrajność. Żeby nikomu nic złego nie powiedzieć, żeby wszystkim się spodobać, żeby wszystkich zadowolić, żeby wszystkim się podlizać, żeby nikomu nie podpaść, żeby nikogo nie zranić i tak dalej, nie? To też zasadzka złego ducha. No i żeby oczywiście samemu być jakim? Doskonałym. Więc wracam na wieś. Jego wieś, rezerwat przekleństw i złości, każdy być może tak się zachowywał i tak go traktował, tego człowieka zaślepionego, że on w końcu uwierzył w to, co inni o nim mówili, że jest naprawdę najnędzniejszą osobą na świecie, a jednocześnie miał taką potrzebę bycia kimś innym, doskonałym. To też może być rodzaj zaślepienia. Czy sądzisz, że mogło cię to chociaż musnąć w życiu, taki problem? Może nie. Opinia ludzka czy opinia Boża, nie? Co jest decydujące w twoim życiu zakonnym? Co o tobie mówili w domu i w rodzinie? A co o tobie mówił Bóg? Może powiem inaczej. Kiedy ostatni raz pytałaś Jezusa, co o tobie myśli? Chyba że w ogóle nigdy w życiu cię to nie interesowało. Natomiast aż podsłuchiwałaś pod ścianą ze szklanką przy uchu, co tam może powiedzieć twoja szefowa na ten temat twojego imienia i nazwiska i twoich przeżyć. A może nawet rozwolnienia dostałaś, kiedy dowiedziałaś się, że ma fatalną opinię o tobie. Czyja opinia jest dla ciebie ważniejsza? I bardzo bym chciał, żebyście sobie nad racji to uświadomiły. Proszę was o to. Kiedy ostatni raz pytałaś Jezusa, co o tobie myśli? I czy ci powiedział konkretnie? Czy wiesz, co Jezus o tobie myśli? Czy już nie rozmawiacie ze sobą? Być może Jezus więc splunął temu człowiekowi w oczy, żeby ten człowiek mógł sobie przypomnieć, co inni mu czynili przez wiele lat. I że to nie jest prawdą. My nie chcemy pamiętać, takiej sytuacji, kiedy ktoś nas wyzywa, przezywa albo krzywdzi nas słownie, albo wydaje krzywdzące opinie, nawet niekoniecznie wulgarne.
Albo odwrotnie, nieustannie to rozpamiętujemy. I to sprawia, że to jest taki jad na oczach. Nie możemy w ogóle i nic innego zobaczyć, tylko ciągle to rozpamiętujemy, że ta i ta osoba o mnie powiedziała to i to. Być może już mówiłem na tych rekolekcjach, bezpośrednio przed rekolekcjami, słyszałem kogoś, kto przez całe życie słyszał od ojca i od mamy, jesteś lafiryndą. Nie? I tak się stało. O kimś innym też sobie przypominam tą osobę. Ojciec mówi, ty zostaniesz ladacznicą. Nie? I tak się stało. I ta opinia ojca, matki, środowiska czasem tak głęboko plunie ci w twarz, że ty zaczynasz wierzyć w to. A czyjemu słowu powinnaś wierzyć? O tobie samej. Czy nie Słowu Bożemu, tylko kiedy ostatni raz pytałaś Jezusa, co o tobie sądzi? I co ci na ten temat powiedział? Co On o tobie myśli? Czy Jezus, którykolwiek z was mógłby powiedzieć, jesteś ladacznicą? Ale co w ogóle On powiedział o tobie? Interesujący szczegół w tym tekście. Kiedy ten człowiek otwiera po raz pierwszy trochę oczy, tak szczelinuje, nie? Bo tam jest tak napisane, Jezus mówi, widzisz co? On tak próbuje coś zobaczyć i przejrzał. Przejrzał. I powiedział, tak, widzę ludzi, bo gdy chodzą, widzę ich jak drzewa. Dlaczego? Co to znaczy, że najpierw zobaczył ludzi, a przecież widział Jezusa najpierw, bo go wyprowadził poza wieś, nie? Dlaczego nie zauważył najpierw Jezusa, tylko ludzi? Co Ewangelia przez to chce zasugerować? Tak, wreszcie przejrzał to, zobaczył to, że on przede wszystkim widzi innych ludzi, ale w taki zły sposób, nie? Że widzi ich jak drzewa. Tak jak w raju się widziało tego szatana, nie? Widzi ich jak drzewa, czyli co? Że inni go ocieniają, że inni go przerastają, że inni są dla niego gąszczem, że on jest zgubiony wśród innych jak w lesie, tak? Że jest jak zagubione zwierzę pomiędzy drzewami, jak w dżungli jest pomiędzy ludźmi. A tu stoi przed nim Bóg i on go nie widzi. Dlatego nie widzi całkowicie. Więc Jezus powtarza zabieg. Znowu położył na niego ręce, tak? Mówi, chłop jeszcze dobrze nie widzi, bo stoi Bóg przed nim i go <laughs> nie zauważa mnie. Nie?
Ale może dobrze to, że zobaczył w ogóle ludzi, bo może już nic nie widział, nie? Może to był też krok do uzdrowienia, bo wcześniej widział tylko siebie. Dostrzegł więc innych. I kiedy Jezus powtarza uzdrowienie, położył jego ręce na jego oczy, Biblia mówi, że on dopiero teraz przejrzał zupełnie i został uzdrowiony. Wszystko widział teraz jasno i wyraźnie. Czy jest napisane, co zobaczył? Jest napisane tylko, że widział jasno i wyraźnie. I Jezus odesłał go do domu ze słowami: tylko do wsi nie wstępuj. Z czym go odesłał do wsi? Ze słowami, tak? A po co mu te słowa? Po co słowa Boże człowiekowi są? Żeby nie oślepł? Jemu są potrzebne te słowa, bo inaczej znowu zacznie widzieć tylko siebie i nawet już innych przestanie widzieć. Bo rzecz ciekawa, gdzie ten człowiek mieszkał? No we wsi. A on go puścił do swojego domu i mówi: do wsi nie wstępuj. Może tak należałoby to zrozumieć, człowieku. Idź do domu, nie? Ale już nie sugeruj się tak tym, co inni mówią o tobie. Bo masz moje słowa pod pachą i moja opinia o tobie jest ważniejsza niż to, co inni mówią i plują. Choćby nawet pluli na ciebie. Chcę jeszcze zwrócić na jedną rzecz uwagę. Otwiera mu oczy. Szatan też otworzył oczy Adamowi i Ewie. Ale na co otworzył oczy Adamowi i Ewie szatan? Na siebie samych, tak. Na ciągłe analizowanie siebie, na zapatrzenie się w siebie, na potępianie siebie i podziwianie siebie, na taką nierównowagę w sobie. Oni zobaczyli, że są jacy, że są nadzy. Nagością można się fascynować albo można czuć do niej wstręt. Człowiek ma ambiwalentne uczucie do nagości. Więc oni są teraz w podwójnym myśleniu. Z jednej strony się podziwiają siebie jak bogów, swoją nagość, a z drugiej strony nienawidzą siebie właśnie za tą nagość. W języku hebrajskim też słowo ślepy i nagi też się utożsamiają. Er. To samo słowo może oznaczać ślepy i nagi. Widzieć tylko siebie to być ślepym. Z jakimi słowami Jezus dzisiaj po tej homilii odsyła Ciebie na dzisiejszą adorację?
Przypomnijmy sobie cały ranek. Rozważaliśmy Abrama, Mojżesza i to, że oni się trapili tym, że Bóg ich nie widzi. Po południu rozważyliśmy tego ślepego, Adama i Ewę i zobaczyliśmy, że to raczej człowiek może nie widzieć Boga, bo Bóg zawsze nas widzi. Kiedy Bóg nas widzi, to znaczy, że się nami w najwyższy sposób interesuje. Czy Mojżesza zostawił na łasce losu? Nie. Ale nawet takim człowiekiem, który nie dostrzega Boga i który myśli tylko o sobie, takim ślepym jak ten z Ewangelii, to Jezus też nie zostawia go, idzie mu naprzeciw, nie wyprowadza go za rękę, delikatnie. A później otwiera mu oczy, ale robi to stopniowo, żeby nie od razu ten człowiek nie miał wstrząsu, nie? Mówi, czy widzisz coś już? I te pytania dobrze było, gdyby nam się też pojawiły. Jak to jest? Czy ja widzę to, że Bóg mnie widzi? Czy ja się liczę z opinią Bożą? Kiedy ostatni raz Boga pytałam o to, co on o mnie myśli? Czy nie przesadnie przejmuję się tym, co inni o mnie mówią? Czy nie za dużo czasu poświęcam na analizowanie siebie samej, a za mało czasu na czytanie Biblii?